A dzisiaj Wam pokażę moje rysunki L P S. Na początek, na początek Wam pokażę Strusia. Oto jest Struś L P S. Tutaj to widać. Tej strony. Z tej strony jest. To jest struś. No dobrze, pięknie. Tu jest, tu jest papuga. Yy, tu jest papuga. To jest papuga. A tu zajacek. Zaraz wam pokażę za chwilę. No dobra, nie dało się, ale fajnie. Dalej to. Oj. Troszeczkę światło. Yy, po tej, po tej stronie się znajduje kotek. A po tej małpka. Mała małpka, to jest. Tutaj po tej stronie jest gołąbek, a po tej króliczek z długim nosem. Ładne. Piszcie w komentarzu, czy są ładne rysunki te, czy brzydkie, jaki wam się najbardziej podobał tak w ogóle. Po tej stronie jest taki trochę nie wyszło, ale owczarek. A po tej dalmatyńczyk. Dalej. Po tej stronie znajduje się dog niemiecki, a po tej żółwik. Po tej się znajduje dog niemiecki, a po tej, a po tej króliczek z kopniętym jednym uskiem. Dobra, dajemy tutaj. I sobie taką tą ładną.
Tu taki, yy, znaczy, tu bulldog z takimi usami jak ja. I tu króliczek z długimi usami. Ale tu jest, widać, tu jest, oj, zapomniałam, potem dam, tu jest mały husky, a, a tu tygrys. Chodzę dalej, tu taki, tu jest taki duży husky, a tu ten King Harry Spaniel, chyba dobrze mówię. To ten spaniel, czy się myśli? Aha, tu jest, tu jest jamniczek, po tej stronie jest jamniczek, a po tej jest kuretka. Po tej stronie jest lew, po tej kotek, tylko mi nie wyszedł. Po tej stronie się znajduje spanielek, a po tej świnka, to jest wejście jeszcze. Po tej stronie znajduje się taki, taki kotek, a tu bulldog. Tu się znajduje bobr, a, a tu słońcik. I ostatnia strona, i tu się właśnie znajduje na tej stronie pudelek. Dobra, teraz pokażę moje rysunki z kartek. Takich, y, takich kartek. Jak to chyba kartki wyglądają? Normalnie. Poczekajcie. Spróbuję zapaloną. Jest. O, widać. Tu jest właśnie na tym rysunku kotek, tak jak ja, w takim wyglądzie. I Trochę trochę. Ała! Oj, przepraszam za, za nie widać. I, i, i jest problem. Pi, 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 pi. Dobrze, zaczynam widać, dobrze. Tu jest właśnie mały kotek. Taki mały kotek. Oj. Przepraszam, widać, jak widzisz mnie, to nie tak. Rysunek. Właśnie tu jest, a dorysowałam, trochę mi nie wyszło. Tu jest panielek, tu jest motylek, a tu jest Botali, też piesek. Czasem to widać niby, ale to zatrzymuję. To jest rysunek, a to nie mój. Ja zapomniałam, że jest rysunek innego. Tu jest oczywiście rysunek. Spadłam! To jest rysunek króliczek. To jest króliczek taki. Taki, taki luźny. O Boże. Żeby było mokre. Żeby to nie nasikała na podłogę. To ja sobie kładę na podłogę. A, jest dobra. Tu jest szczeniaczek L P S. Taki szczeniaczek. Tu jest to sobie. Chyba widać. Z tej strony jest pingwin, a z tej małpka. Um. O, tego nie mam. To jest, to jest, to jest, nie, coś drugiego zrobiłam. To jest rysunek postaci. O, już widać. Tu jest postacia ludzka, tu jest taka postacia taka mieszana, a tu jest postacia, no normalna, pies. Tak? Można? Napiszcie w komentarzach. Ja muszę stać z tyłu, bo mnie widać. Tu jest Taki ma kropeczki w miseczce i tu są wielkie kości. Nie wiem, co złapała. Tu jest ptaszek. Ptaszek. Taki ptak. Tu jest miś polarny. Taki miś polarny z miseczka tu jest też. Hmm? Taki miś polarny. To jest postacia ludzka z jednego waszego filmu. Sorry, bo nie wiem, niebieska nie, pomalowana by niebiesko i nie chciałam malować na niebiesko, więc tak. To jest postacia ludzka, postacia ludzka z jedzącej yy, filmu Alejandro Eliso. Tak mi się nie chciało, ale to jest fajnie, fajnie mi wyszło, to pisajcie w komentarzach. Dobra, jeszcze raz miś. Też polarny. To są bardzo fajne kartki, bo się odbijają. Okej. Fajnie. Jest taki mój duży rysunek. Da, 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 da. You were the same. You were the same. Taki mój duży rysunek. Epet. Coli, coli, coli. Taki duży. Coli. Dobra, to na tyle. To były wszystkie moje rysunki Pet Shopu. I nie tylko. Pa, piszcie komentarze, jaki był fajny, słodki i tak dalej, i tak dalej. Bye! Bye. Piszcie w komentarzach tendencję, jak będę chciała, yy, będziecie chcieli moje nowe rysunki, inne rysunki, to piszcie mi w komentarzach.